Dzień dobry. Dzisiaj gościmy Radosława Mechło, eksperta w zakresie AI. Na co dzień doradza firmom, jak wdrożyć sztuczną inteligencję i zoptymalizować procesy w ich firmach. Porozmawiamy o tym, jak AI ułatwia codzienną pracę, wspomaga rozwój firm i ich konkurencyjność na rynku.
JUMOTalks.
Jak osiągnąć lepsze wyniki dzięki AI? Wywiad z Radosławem Mechło.
Radosławie, zacznijmy od podstaw. Czym właściwie jest sztuczna inteligencja i jak obecnie zmienia sposób prowadzenia biznesu?
Aktualnie sztuczna inteligencja jest bardzo dobrym zabiegiem marketingowym, który opisuje różnego rodzaju algorytmy i narzędzia usprawniające naszą pracę. Natomiast pracując z różnymi firmami, z różnymi branżami i z osobami na różnych stanowiskach, widzę, że zastosowanie jej jest praktycznie nieograniczone i jestem przekonany, że za chwilę, w najbliższej przyszłości będzie to tak popularne jak teraz mail czy strona www, że każda firma, każda organizacja, która będzie chciała się rozwijać, będzie musiała korzystać z tych narzędzi po to, żeby być bardziej efektywna i konkurować ze znacznie większymi od siebie firmami.
AI znajduje zastosowanie w różnych dziedzinach. Jakie obszary w firmach, od sprzedaży po zarządzanie, mogą najbardziej skorzystać na jej wdrożeniu, Twoim zdaniem?
Tutaj patrzę na to przez pryzmat zastosowania konkretnych narzędzi do realizacji konkretnych działań i nie ma odpowiedzi, czy jest gdzieś granica, bo ta granica cały czas jest przesuwana. Cały czas pojawiają się nowe narzędzia, te narzędzia zmieniają swoją funkcjonalność i patrząc na to z perspektywy od najniższych posad po zarządy, w każdym przypadku są rozwiązania, które potrafią usprawnić tę pracę. W przypadku sprzedaży może to być na przykład optymalizacja kosztów, może to być lepsze dotarcie do klientów, lepsze argumenty sprzedażowe, wsparcie obsługi klienta. W marketingu to jest personalizacja taka 1 do 1 na znacznie wyższym poziomie niż teraz mamy w mailingu, czyli cześć imię, tylko może się to opierać o jakieś działania, które robiliśmy na stronie albo które realizowaliśmy z danym klientem. Ale najważniejsze jest moim zdaniem, żeby zacząć korzystać z tej technologii po to, żeby zrozumieć, jak ona działa i zastanowić się właśnie wtedy, jak ją wykorzystywać w poszczególnych działach.
Wielu przedsiębiorców obawia się, że wdrożenie AI to duży krok wymagający znacznych zasobów. Czy mógłbyś opowiedzieć, jak wygląda taki proces cyfrowej transformacji i jak przeprowadzić go w sposób przyjazny dla firmy?
Wdrożenie może być takim bardzo dużym, drogim krokiem, który pochłonie zarówno pracowników, ich czas, jak i zasoby finansowe w znacznej wysokości. Natomiast patrząc na perspektywę wdrożenia sztucznej inteligencji, to teraz mówimy już o naprawdę niskich kosztach, które bardzo szybko się zwracają, bo To nie musi być proces, który ma być od razu na całej organizacji robiony. To może być proces, który będzie stopniowo wdrażany. Wykorzystanie samego na przykład czatu GPT, które kosztuje 100-150 zł miesięcznie, to jest już jakieś wdrożenie. I oczywiście to wdrożenie musi być poprzedzone jakimiś analizami, określeniem celów, co chcemy zrealizować, dostosowaniem tych środowisk czy tych narzędzi do potrzeb użytkowników albo nauczenie tych użytkowników, jak z nich skorzystać, ale nie musi być to poprzedzone pięciomiesięczną analizą i wydaniem, nie wiem, 100 tysięcy złotych na samą analizę. De facto małe organizacje, dwu-, trzyosobowe mogą już takie wdrożenie zrobić sobie za 500-1000 złotych i konkurować naprawdę ze znacznie większymi przedsiębiorstwami, które nie korzystają jeszcze z takiej technologii, bo wykorzystanie czy to czatu GPT, czy szeregu innych narzędzi i uspójnienie ich działania, połączenie w jakąś logiczną całość pozwala na oszczędność na poziomie 2, 3, 4, czasami nawet więcej godzin dziennie. To są takie oszczędności.
Wow. To znaczne oszczędności.
Tak.
Mówiłeś o korzyściach i możliwościach wdrażania AI. Czy masz na myśli jakieś konkretne przykłady firm, które z sukcesem wdrożyły sztuczną inteligencję?
Tak, doradzałem wielu firmom i z takich najbardziej spektakularnych przykładów mam między innymi wdrożenie, które umożliwiło na oszczędność na poziomie 60 tysięcy złotych netto i oszczędność czasu procesu z półtora miesiąca do 4 dni. Chodziło o to, że była ogólnopolska kampania reklamowa realizowana i firma zamiast korzystać z agencji kreatywnej, która właśnie by chciała za to 60 tysięcy złotych, wykorzystała te zasoby, które jej daliśmy i były zaangażowane to w tylko dwie osoby, które w niecałe 4 dni przygotowały całą kampanię, przygotowały kreacje, hasła reklamowe. Co więcej, ta agencja kreatywna przygotowała też same hasła reklamowe i później osobom decyzyjnym były pokazane jedne i drugie hasła, nie mówiąc, które są które. I osoby decyzyjne wskazały tylko i wyłącznie te hasła, które wygenerowane zostały własnym sumptem, a nie przez agencję kreatywną. De facto agencje kreatywne też korzystają z takich narzędzi i to bardzo dobrze, bo to wspiera kreatywność, wspiera różnego rodzaju działania, optymalizuje te koszty. Innym przykładem jest tworzenie na przykład asystentów przy pomocy języka naturalnego, bo można już teraz tworzyć w czacie GPT, czy w Gemini, czy w Claude takich asystentów, którzy nas odciążają z Prac, które nam zajmują powiedzmy 10-15 minut dziennie, ale jeżeli popatrzymy na to w skali tygodnia, miesiąca czy roku, no to to jest kilka, kilkanaście dni, roboczo dni zaoszczędzonych, które można przeznaczyć na inne działania. Co więcej, wzrasta też jakość tych działań albo na przykład oszczędności wynikające z tego, że nie musimy tego zlecać na zewnątrz. Więc jest tutaj mnóstwo przykładów i dla każdej branży znajdzie się odpowiedni przykład, jak to zrobić.
Oszczędność na poziomie kilkudziesięciu tysięcy jest naprawdę imponująca.
No, ja określam, że jest kilka parametrów, które należy brać pod uwagę. Przede wszystkim oszczędność czasu, bo ona jest najłatwiej policzalna, jak coś człowiek robi samodzielnie, a jak coś robi, jeżeli wykorzystuje do tego narzędzia. Z drugiej strony mamy oszczędność pieniędzy, o której przed chwilą rozmawialiśmy. Mamy też wzrost jakości. I ten wzrost jakości widać, no nie jest aż tak dokładnie pomierzalny, ale widać go przede wszystkim u odbiorców końcowych. Mamy też zwiększenie na przykład liczby obsługiwanych klientów, więc te wszystkie elementy składają się w całość, która de facto jest z korzyścią dla organizacji, która może rosnąć, która może się rozwijać i działać skuteczniej.
Nasi widzowie to głównie inżynierowie i specjaliści techniczni. Jak oni mogą wykorzystać sztuczną inteligencję w swojej codziennej pracy, na przykład do analizy danych czy upraszczania procesów?
Wszystko zależy od tego, jakie są ich potrzeby, ale jeżeli mają dowolny zestaw danych, czy to jest Excel, czy to są jakieś techniczne rysunki, czy to są jakieś informacje blokowe, to mogą wrzucić to do odpowiednich narzędzi, które zaproponują im podpowiedzi, w jaki sposób zoptymalizować dany proces, albo gdzie oszczędzić coś, czy jakie parametry poszczególnych elementów, na przykład na płytce drukowanej zmienić, żeby ona działała lepiej, bezpieczniej, żeby była bardziej odporna na jakieś warunki atmosferyczne czy inne tego typu rzeczy. Z drugiej strony można też przyspieszyć sobie programowanie na przykład sterowników przy pomocy AI, opisując cały proces i określając, w jakim języku ma być napisany dany program. Oczywiście to nie będzie tak, że jeden opis krótki na dwa zdania wystarczy, żeby nie wiadomo jak skomplikowany sterownik zaprogramować, ale ułatwi to i przyspieszy cały ten proces działania związany z programowaniem i oczywiście to po stronie eksperta będzie weryfikacja, czy ten program dobrze działa, czy ma jakieś błędy i te błędy ewentualnie w jakiś sposób poprawić. Natomiast AI zrobi za nas powiedzmy 80% pracy, a my skupimy się na tych 20%, których już gdzieś z jakichś powodów jeszcze, bo to jest też istotna kwestia, jeszcze sztuczna inteligencja nam nie zrobi.
Czyli na razie sztuczna inteligencja nie zabierze nam pracy.
Sztuczna inteligencja Stwierdzenie, że zabierze nam pracę, jest takim samym stwierdzeniem, jak Excel zabierze pracę matematykom czy analitykom. Nie, to jest kolejne narzędzie, którego wykorzystanie zależy od człowieka i to użytkownik musi być tym elementem koniecznym w całym tym procesie, bo sama sztuczna inteligencja nic nie zrobi. Musi być ktoś, kto powie jej, co ma zrobić, zweryfikuje tę prawdziwość tych odpowiedzi, więc AI nie zastępuje ludzi, natomiast ułatwia realizację poszczególnych procesów. I oczywiście są zawody, które są bardziej narażone na, że tak powiem, wykluczenie związane z tym, że wykorzystuje się AI na przykład do pisania tekstów. Ale <clears throat> oznacza to, że jeden copywriter czy jeden tłumacz może przetłumaczyć znacznie większą liczbę tekstów, ale na końcu to on ponosi odpowiedzialność za to, co zostało zrealizowane.
Czyli zyskaliśmy zdolnego asystenta, któremu trzeba wytłumaczyć dokładnie, co powinien zrobić.
Ja bym powiedział jeszcze dalej, że zyskaliśmy takiego stażystę, który ma największą ogólną wiedzę na dany temat, ale trzeba mu bardzo dokładnie wytłumaczyć, czego oczekujemy, żeby zrobił to od A do Z, a nie od F do G. Więc jak najbardziej i tutaj należy się skupić na tym, w jaki sposób rozmawiać z takimi narzędziami, żeby one rzeczywiście dawały nam odpowiedzi, których oczekujemy, a nie żeby halucynowały. Tam jest kilka aspektów związanych z przekazaniem na przykład jakichś odpowiednich danych, bo nie można założyć, że skoro sztuczna inteligencja, to ona jest wszechwiedząca. Ona nie jest wszechwiedząca, ona ma jakieś zestawy danych i jeżeli my nie dostarczymy jej odpowiednich danych, na których ma się opierać, no to będziemy mieli błędne odpowiedzi.
Radosławie, dziękuję za interesującą rozmowę, a naszym widzom za uwagę. Subskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić kolejnych treści.
JUMOTalk. Po więcej materiałów zapraszamy na nasz kanał na YouTube www.youtube.com/jumopolska.